Wyścigi, jazda na czas, driftowanie. To wszystko wspaniałe czynności dające sporo frajdy, ale szkoda pieniędzy na wachę, wjazd na najbliższy tor, no i szkoda samochodu. O ile w ogóle jesteśmy w posiadaniu jakiegoś. Jako cebulak żądny prędkości ryku silnika zasiadasz zatem do gry wyścigowej, arcade'owej albo symulacyjnej, co kto woli. O ile w pozycjach zręcznościowych granie klawiaturze czy padzie jak najbardziej daje radę, tak w tytułach celujących w symulację jest tragedia. Obczajasz zatem ceny polecanych kierownic i łapiesz się za głowę, bo drogie. Patrzysz na tańsze kontrolery i podobnie ręka ląduje na czole, bo to, co oferują za swoją cenę, to jakiś żart. Jedyną nadzieją jest rynek używek, gdzie poniżej stu złotych można zdobyć sprawną i akceptowalną w działaniu kierownicę. I ja za czterdzieści złotych dorwałem Speedlinka S L sześć sześć dziewięć cztery. Z zakupu jestem połowicznie zadowolony, bo działa ze wszystkimi grami, na których ją testowałem. No może poza Eurotruckiem, ale tam i tak byłaby niewygodna na dłuższą metę, bo oferuje jedynie dwieście pięćdziesiąt stopni promienia obrotu. No to mało. Mamy cztery skrzydełka, po dwa na stronę, fajnie się klikają. Poza tym na samej kierce mamy sześć przycisków, więc gdybyśmy chcieli sterować całym interfejsem gry z poziomu kierki, to da się, ale nie polecam. Kupując tanie kierownice, trzeba zwrócić uwagę na jedną bardzo istotną rzecz, a mianowicie pedały wchodzące w skład zestawu. Jeśli działają jako triggery, czyli wykrywają siłę nacisku, to wszystko spoko. Jednak gdyby były zwykłymi przyciskami, nadadzą się tylko jako brzydki przycisk do papieru. Mój egzemplarz jest też wyposażony w pseudo-feedback. Działa on w ten sposób, że kierownica drży, kiedy wciskam gaz, hamulec albo dolne skrzydełka, albo kręcę za mocno kierownicą. Teoretycznie powinno to zwiększyć imersję, ale dzieje się to na tyle rzadko, że raczej przeszkadza. Dobra, starczy tego pierdzielenia, czas na faktyczne wrażenia z rozgrywki. I lecimy. Dohamowanie, gaz. Dohamowanie, wow. Slalomik. I znowu slalomik. A tu ręcznym dociągniemy, cyk. Uderzyliśmy w barierkę, a pościsk kontrujemy. I na ręcznym. Za mocno. Hamujemy, lecimy. I wybraliśmy tutaj jakoś ręcznym, bardzo brzydko, ale się udało. I tu, wow, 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 zarzuciło, ale skontrowałem. I to jest wszystko, ja nie czuję nic, ja tylko mogę zareagować na to, co widzę, bo nie mam tu żadnych feedbacków, poza tym, że ta kierownica drży sama z siebie.
Widzicie, można sobie mocniej zarzucić. Na klawiaturze bym tak nie zrobił. Bez kierownicy nie da się grać w Dirt Rally, więc lepsza taka kierownica niż żadna, ale jak nie macie gry typu Dirt Rally, Assetto Corsa, nie kupujcie kierownicy. Szkoda pieniędzy. Tu na koniec sobie zarzucimy bokiem. Nie wiesz. Ten przejazd był żałosny, ale tak wygląda granie w Dirta na takiej kierownicy. Nie polecam. Jeśli już macie taką grę jak Dirt Rally, Grid Autosport, Assetto Corsa czy cokolwiek simracingowego i nie macie żadnego kontrolera, to wtedy można rozważyć zakup czegoś takiego. Jeśli nie macie takich gier, gracie w arcade'owe wyścigówki, nie przeznaczajcie na to nawet tych dwudziestu czterdziestu złotych.